Jak ja sąsiadów nienawidzę i powiem szczerze, nimi gardzę. Jak ja się za sąsiadów wstydzę i brzydzę nimi jeszcze bardziej. Dzień dobry, taki ci nie powie. Złodziejstwo wszędzie tam, gdzie oni. Jak ja sąsiadów nienawidzę i nikt mi tego nie zabroni. Po ścianach piszą mazakami, psują domofon, tynk obdrapią, śmieci zostawią pod schodami, po nocach mordy drą i chrapią. Wlezie, bo cukier chce pożyczyć i czeka, jakby robił łaskę, bo na to przecież jeszcze liczy, że może mu postawisz flaszkę. Jak się takiemu w twarz napluje, to zawsze powie, że deszcz pada i do skarbówki podkabluje, albo piwnicę ci okrada. Jak ja się z sąsiadami brzydzę, jak ja ich bardzo dobrze znam, jak ja się tym prezesom dziwię, że osiedlają taki chłam. Nie dam wykiwać się nikomu, jak pozostałe w bloku kmiecie, bo jestem gospodarzem domu, a chamstwo mnie nazywa ciecie.
Andrzej Brzozowski.